Najprawdopodobniej potrzebne było to spotkanie Jezusa z niewiastami z dzisiejszej Ewangelii, aby te kobiety, które miały iść do apostołów, były pełne pokoju i takiego wewnętrznego uspokojenia, ale żeby były właśnie zwiastunkami pokoju. Odchodząc od groty zmartwychwstania, od grobowca, jest napisane, że one były pełne radości, ale były też w strachu. I Jezus mówi: nie bójcie się. A kiedy mówi witajcie, to pod tym witajciem jest właśnie to shalom, pokój z wami. Jeżeli chcesz być człowiekiem, który e, chce nieść dobrą nowinę o zmartwychwstaniu Jezusa, to bądź wpierw człowiekiem pokoju. Nie człowiekiem, który żyje e, w strachu, różnych spekulacjach, domniemaniach, e, z jakimś takim własnym wyobrażeniem też prawdy o Jezusie, o zmartwychwstaniu, ale masz być też człowiekiem spotkania z Jezusem. Spotkania z Jezusem, które daje też pokój. Wtedy możesz iść i oznajmić. Wtedy możesz dopiero iść i oznajmić. Nie odwrotnie. Życzę wam właśnie takiego spotkania z Jezusem zmartwychwstałym. Nie wiesz, jak się ma to dokonać? Proś Jezusa o takie doświadczenie. Powiedz: Panie, chcę doświadczyć takiego pokoju od Ciebie, abym mógł powiedzieć: spotkałem Jezusa. Teraz mogę o Tobie, Jezu, mówić innym. Życzę Wam autentycznego doświadczenia Jezusa w swoim sercu, takiego doświadczenia, które, którego owocem będzie pokój. Że jak ktoś przyjdzie do Ciebie albo Ty będziesz do kogoś podchodził i będziesz mówił o Jezusie, to w Twoich oczach będzie widać ten pokój i będziesz autentycznym świadkiem zmartwychwstania. Błogosławionego, pięknego dnia.